Niejednokrotnie pewnie spotkaliście się z taką sytuacją gdzieś na internecie, mogliście przeczytać lub ktoś wam podczas rozmów z ludźmi na siłowni, że o, to dobrze, że na bombie kortyzol jest e, nisko, to tak jest uproszczenie duże, e, że on, że on, że on jest nisko, że kortyzol jest, nie działa, bo wtedy nie zjada nam mięśni. Moi drodzy, katabolizm jest potrzebny, anabolizm jest potrzebny. To jest metabolizm, jest katabolizm i anabolizm. Anabolizm to jest gromadzenie małych cząsteczek na duże, jest, jest kumulowaniem energii na później, a katabolizm jest pobieraniem energii z dużych cząsteczek na małe, żeby można było zrobić z nich energię. Małe, przepraszam, jest rozbijanie dużych cząsteczek na mniejsze, aby z tych mniejszych zrobić energię. Tak w mega uproszczeniu o to tutaj chodzi. Więc jedno i drugie jest potrzebne. I co się dzieje w momencie, kiedy jesteśmy na bombie? Mamy receptory, są receptory dla androgenów i są receptory dla kortyzolu. I oba, oba te receptory używają tego samego nośnika, aby się dostać do jądra komórki. W momencie, kiedy my stosujemy dop, sterydy, androgeny, to zalewamy w cudzysłowie tą ilością nasze ciało i ten nośnik jakby cały czas przejmuje testosteron, androgen, rozumiesz? Bo dla kortyzolu i dla androgenów w mięśniach jest jeden nośnik, który przyjmuje jedno i cyk, tak? To tak nie działa. Jest albo anabolizm, albo katabolizm. I w momencie, kiedy naszych mięśni, w momencie, kiedy my jesteśmy na bombie, to jest przejęty tylko receptor z testosteronu na przykład. Coś tak w mega uproszczeniu staram się to powiedzieć. I coś, co się dzieje dalej? Nasz organizm patrzy, mówi, kurde ty, ale coś tu nie tak jest, bo się kortyzol nie wiąże. Nie wiąże się, nie wchodzi do komórki. Więc co wtedy się dzieje? Organizm mówi, coś jest nie tak, na pewno jest co? Za mało kortyzolu. Bo organizm nie wie, że ty bijesz dziesięć razy tyle testosteronu, co, co w normie powinieneś mieć, że ty taki masz poziom, więc on go wie, ale nie rozumie tego, co się dzieje, więc dopierdziela więcej kortyzolu. Po prostu. Bo on chce przekazać to, co ma do przekazania, rozumiesz? Swoją pracę wykonać. I kiedy jesteś na bombie, to ty tego nie czujesz. Nie czujesz tego, że masz tyle kortyzolu, tyle czynnego, wiesz, że dawaj, dawaj, ale mówisz, o, super mało śpię, szybko się regeneruję. Po pewnym czasie może nastąpić lub, to ciekawe, przy zmianie, przy zmianie środków, może nastąpić coś takiego, że nagle, kurde, pompy nie ma, Już senny jestem, kurde, nie wybudzam się, nie mogę zasnąć. Co to może być, ty? Jakbyś był przetrenowany na bombie, ponieważ jest wyższy, wyższy poziom kortyzolu, ponieważ ilość androgenów się obniża, ponieważ zmieniłeś środki na mniejsze dawki. Czy dianabol by się sprawdził przy przechodzeniu z jednej środków na drugie? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Kolejny slajd znajdziemy. Więc jak sobie ciało radzi z tą sytuacją? Oczywiście pierwsza, kiedy nie może przekazać sygnału przez kortyzol do jądra komórki. Pierwsza to jest zwiększenie kortyzolu. Drugie to jest znacznie zwiększa wrażliwość receptorów na kortyzol. Czyli w tym, w tym momencie już zaczyna się tak zwana bardzo często stagnacja na cyklu. Że z jednej strony jest anabolizm, z drugiej jest katabolizm i ty nie wiesz, co zrobić po prostu, bo niby trzymasz wodę, nie powinieneś jej trzymać, ale trzymasz wodę, kurde, nie wiesz od czego. I ci się nie chce trenować, ale ciężej trenujesz, więc dopierdzielasz bombę jeszcze, bo ci chłopaki na forum powiedzieli, ty musisz dołożyć soku, bo wtedy będziesz większy i ciężej trenować, a ty kurw, robisz sobie pod górkę wtedy tak naprawdę. Ale ci powiedzieli chłopaki, którzy dobrze wyglądają i oni powiedzieli ci tak i tak robisz wtedy. I mówisz, o, jeszcze jedna seria, jeszcze jedna seria i tak nie rośniesz. Mówisz sobie, o, na pewno Deal mi dał gówniane środki, to muszę brać więcej. I ty dając więcej androgenów, jeszcze bardziej nie pomagasz, kortyzol, nie pomagasz w tej sytuacji, ponieważ kortyzol jeszcze bardziej się nie może przywiązać, więc co robi kortyzol? Zwiększa liczbę receptorów dla niego odpowiednich, bo organizm potrzebuje, by ten kortyzol się przywiązał z tym jądrem w komórce. On tego potrzebuje, rozumiesz? My wbijając środki dopingujące z zewnątrz, my upośledzamy pewne rzeczy. To nie jest tak, że my robimy, działamy zgodnie z naszym organizmem. My robimy pod górkę naszemu organizmowi tak naprawdę. My robimy fuck up, rozumiesz? To, bo to musisz zrozumieć. To jest homeostaza, to nie, homeostaza to nie jest tylko testosteron i estrogen, że zbijesz estro, będzie git. To tak nie działa. Wszystko to jest homeostaza. Homeostaza odpowiada za temperaturę twojego ciała, no. Wszystko to jest homeostaza. A ciśnienie krwi i tak dalej. Wszystko organizm sobie balansuje, bo chce przeżyć. Bo mózg chce przeżyć. I potrzebuje i anabolizm, i katabolizm. Wchodząc na bombę, ty za, zachwiewasz to wszystko. Wszystko lata jak ktoś tam po czymś. Nie będę mówił, bo mi kanał zbanują. I co robią ludzie, kiedy nie rosną? Podnoszą dawki.
Błąd. Dobra, moi mili, tutaj jest cięcie zrobiłem, ponieważ zbyt długo mówiłem, więc zawracam i skracam to, bo już długi filmik będzie. E, dopóki jesteś na bombie, nie ma problemu. W momencie zejścia z bomby zacznie się problem, ponieważ wysoki poziom kortyzolu pozostanie, mimo że zejdzie z androgenów. I to on jest głównie odpowiedzialny za, za to, że twoje mięśnie znikają, a nie samo w sobie to, że zmniejszyłeś testosteron. Ok? Należy to zrozumieć. Więc jeżeli chcesz zachować jak najwięcej masy mięśniowej, schodząc na mostek nawet, to nie schodź z dnia na dzień, tylko stopniowo i rób lżejsze treningi, aby poziom kortyzolu, tak naprawdę adrenaliny i noradrenaliny, aby on spadał. Aby on spadał. I to nie jest mądrość jedynie z PubMedu, jak to ludzie mówią, to nie jest mądrość jedynie jakaś naukowa, to jest totalnie z praktyki mądrość, na przykładzie naprawdę dziesiątek osób, z którymi trenowałem, pracowałem online, ale miałem kilka, które trenowałem i to się sprawdza wszędzie po prostu. Schodzimy powoli, nawet dokładamy innych środków, niekoniecznie y, sterydów i się okazuje, że po zejściu z cyklu, zejściu z bomby na T R T, wiadomo, nie będziesz tak wyglądał jak na grubej bombie, ale będziesz normalnie wyglądał, nie zeżre cię kortyzol. I się będziesz wysypiał się lepiej i tak dalej, i tak dalej. Bo nie jest wrogiem naszej masy mięśniowej dużej to, że zeszliśmy z soku, tylko to, że nie zbiliśmy kortyzolu. O to tutaj, o to tutaj chodzi. Tyle, moi drodzy, już nie będę nawijał więcej. E, jedyna taka rada, jeżeli już nie rośniesz na cyklu, to nie dopierdzielaj boostu, nie dopierdzielaj soku, tylko po prostu zobacz, czy jest micha ok, dieta ok. Jeżeli micha i dieta to samo, czy jest micha i trening ok, jeżeli jest ok i nie widzisz już progresu, to może pora dać odpocząć swojemu organizmowi, żeby wysycić i wszystkie receptory, żeby receptory beta też były już, wiesz, czyste od adrenaliny i noradrenaliny, aby twój trening mógł być normalnie, fajnie przeprowadzony. Żebyś czuł znowu zapał do treningu, a nie bo musisz. A uwierz mi, już tak na koniec, że kiedy kończysz grubą bombę, schodzisz z niej w mądrze i wchodzisz na T R T i mija załóżmy pół roku i wchodzisz znowu na bombę, na mniejszych dawkach, na w innych środkach może niż wchodziłeś, bo to też trzeba wiedzieć, jak, co, co i jak zrobić, żeby fajnie działało. Na dużo mniejszych, dużo mniejszych dawkach niż to, co w internecie piszą, to będziesz rósł bardziej. I się do tego lepiej czuł. Ale to już jest, tak ja to mówię, inny temat. Mam nadzieję, że wytrzymaliście ze mną do końca. E, przepraszam was, z, z, przepraszam, po prostu, że tak czasami scrollowałem, czytałem, nie chciałem niczego pominąć, a i tak w tym ostatnim wątku dużo pominąłem, bo to jest taki temat, a ja zrobiłem z niego teraz taki, bo już film będzie trwał chyba dwie godziny. Także wszystko z głową i do następnego.